Konferencją pod tytułem Wyrzuć to z siebie rozpoczęła się szósta edycja Nadwiślańskiego Fashion Weeku, modowej imprezy znanej i cenionej nie tylko w regionie. To wyjątkowe spotkanie kobiet miało miejsce na plaży przy brzegu Jeziora Tarnobrzeskiego. Była to już druga tego typu konferencja, jaka odbyła się w ramach Nadwiślańskiego Fashion Weeku, imprezy organizowanej przez Fundację Artystyczną Gamon. Pierwsza odbyła się rok temu w Sandomierzu. Nadwiślański Fashion Week nie zamyka się tylko na modę. Jej organizatorzy propagują profilaktykę onkologiczną, podpowiadają też, jak dbać o siebie, by ze sobą na co dzień czuć się po prostu lepiej.
Mówimy o rzeczach ważnych. Moda na zdrowie, moda na ekologię, moda na życie. Mówimy o rzeczach ważnych jako Amazonka. Mówię o profilaktyce, mówimy o onkologii, ale też mówimy o zdrowiu psychicznym, o hejcie, jak pokonać swoje emocje, demony, ale przede wszystkim warto rozmawiać, bo to nie są łatwe rozmowy. Często są to tematy tabu, a dzisiaj chcemy w takiej luźnej atmosferze porozmawiać o zdrowiu.
Konferencja przeznaczona była zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn.
Chociaż widać po publiczności, że jest więcej pań. Myślę, że to jest taki krok, bo jeżeli na przykład choruje żona, to mąż też potrzebuje opieki, nie? Więc to wszystko się razem łączy i warto rozmawiać.
Rozmowy te podzielone były na dwa bloki. Pierwszy dotyczył profilaktyki onkologicznej i wsparcia pacjentek onkologicznych, drugi zdrowia psychicznego młodzieży i przeciwdziałaniu hejtowi. Wśród licznych prelegentek znalazła się dr Małgorzata Makowska, która swoim wystąpieniem rozpoczęła całe wydarzenie.
Będę dzisiaj mówiła o tym, co zawsze, że nie należy z niczym walczyć, zwłaszcza ze sobą, bo słowo walka indukuje w nas brak odporności, cała siła idzie na walkę. Wiadomo, że jak organizm walczy, to traci na odporności. Zachęcała będę raczej do tego, co mówi najnowsza nauka, żeby się troszczyć, żeby budować odporność, żeby zaakceptować, poszukać rozwiązań, poszukać wiedzy i po prostu zatroszczyć się o siebie. Wtedy jak gdyby jesteśmy dla każdej choroby mniej dostępni, a zwłaszcza dla choroby nowotworowej, która, jak będę mówiła w świetle nauki, no tej chyba, którą ja się najbardziej zajmuję, czyli psychobiologii, psychosomatyki, że wynika z takiej ciągłej emocji braku w życiu, tak? Ciągle mi czegoś brak, ciągle mi czegoś brak. Popatrzmy nawet na znaczenie tego słowa. Nowotworzenie, dokładanie. Mózg realizuje bardzo dobrze to, czego my potrzebujemy. Jeżeli czujemy brak, to on w tej emocji braku, smutku, zbędności, niepotrzebności zaczyna produkować nowe komórki. Biologia zawsze spełnia nasze potrzeby. Czy nam się to podoba ze świadomego punktu widzenia, czy nie.
Wydarzeniu towarzyszyły różne stoiska profilaktyczne, m.in. Różowego Patrolu, Fundacji Szeptus czy też Amazonek.